Słuchaj, no ten inspektor, to w mojej ocenie to powinien, wiesz co, być to jakiś informatyk jednak.
Właśnie patrzę, że tak, do marketingu zatrudniliśmy, na handlowców, tak, jeszcze nam, no jeszcze został nam inspektor ochrony danych.
No ja sugeruję, żeby to był informatyk jednak.
Masz jakiś pomysł? Wiesz co, no ja z racji wykształcenia i tak widzę, że to prawo się tak zmienia. Nie wiem, czy byśmy nie poszli w stronę jakiegoś prawnika z doświadczeniem.
No ale prawnik, wiesz, no on tam pewnie tam ci napisze dobrze umowę, tak, no ale jak ma rozwiązać, wiesz, tam kwestię, jak są te dane przetwarzane, wiesz, w tych naszych skomplikowanych systemach, wiesz, no informatyk, bo będzie wiedział, co się dzieje tam na tym,
Mhm. Informatyk mówisz, tak? To ja zanotujmy. Piotrek, informatyk. Jacek, prawnik.
no, więc no musi ogarniać takie tematy bezpieczeństwa, nie?
Dobra.
No to...
Nie, dobra, może masz rację, dobra, czyli musimy mieć informatyka, musimy mieć prawnika.
No, tylko wiesz co, jeszcze dobrze, żeby tak umiał to wszystko jakby wykładać, wiesz, to może lepiej wykładowcę weźmy.
Mhm. Dobra, z doświadczeniem.
Jakiegoś wykładowcę, wiesz, szkoleniowca,
Wykładowcy. Minimum 2 lata? 3.
3 lata, 3 lata doświadczenia RODO.
Dajmy 3, 2 to dzisiaj każdy da. 3 lata. Wiesz, to RODO chyba tam, nie wiem, ono w 15 już chyba weszło. Dajmy, żeby od początku było z 5. <clears throat> Żeby wiesz, jak zapłacimy, tylko żeby był doświadczony. 5 lat RODO. Dobra, bo każdy jak później damy do HR-u, to żeby dobrze to ogłoszenie, jak już płacimy, to żeby dała dobre, nie?
No, najfajniej jakby tam tych pracowników dobrze motywował, to wiesz co, to ja nie wiem, bo to taki powinien być raczej coach,
Coach, jakiś coś tego? Coach. Jak się pisze coach?
koach, coach.
Co? Dobra, żeby był jeszcze coachem.
Tylko żeby był, wiesz, tym właśnie coachem i informatykiem.
No. Czyli coach, informatyk, prawnik i 5 lat w RODO, nie?
No ale prawnika mamy, słuchaj, mamy już prawnika tam w firmie, no po co nam jeszcze jeden prawnik, no.
Mhm. No to powiedzmy, że dobrze jakby miał, tak dopiszmy, dobrze jakby miał wykształcenie prawnicze. Wiesz co, Piotr? Ale ja jeszcze słyszałem o tym, że fajnie jakby też był od ISO.
Od ISO. No tak, a mamy ISO? No chyba a mieliśmy?
Nie, ale możemy mieć.
Może mamy gdzieś, wiesz, ja bym sprawdził,
Kiedyś ktoś przyszedł, jakaś oferta, to była jakaś oferta, że możemy wdrożyć ISO, nie? To może weźmy takiego, co nam wdroży od razu.
mi się wydaje, że gdzieś widziałem dokumentację, że mamy, to bym to sprawdził po prostu, czy mamy dobrze.
Kto będzie to sprawdzał?
No ten, no żeby znał ISO.
Czyli ISO. Żeby znał ISO. Czyli nie wszystkie normy, ale z 5 tych norm jakichś tam informacji ISO.
No takie 5, żebyśmy wdrożyli tutaj. Nie wiesz co, no bo jak już będziemy płacić, to niech robi, nie?
Nie, no zapłacimy, nie?
No co tam te RODO zrobi?
Przecież nikt nie będzie mu płacił na niższej krajowej, nie? Trochę się tam dołoży, tylko po prostu, żeby...
No ale niech tam coś zrobi, bo tam wiesz, no RODO to tam klauzulę zrobi, co polityki wydrukuje i co.
Klauzulę to ja umiem zrobić, Piotr.
Tak, masz? No to mówię, to potrzebuję informatyka tak naprawdę, żeby wiedział, co tam się dzieje, wiesz.
Ja mu jeszcze coś dołożę.
Tak myślę, wiesz, trener, coach.
Znaczy jak ma pracować z marketingiem, no to coś powinien wiedzieć o sprzedaży, nie?
Właśnie, bo Kaśka z marketingu mówiła, że chciałaby mieć takiego kogoś rzutkiego, co zna się na tych nowoczesnych technologiach, wie jak prowadzić marketing, to i mówi, że to się zmienia ponoć, że to się ostatnio coś tam pozmieniało, nie wiem, że nie musi mieć takiego doświadczenia, tylko żeby znał się na tym, co teraz jest, nie?
No właśnie, tam. Mhm. Mhm.
To ja bym mu wpisał, że jak już układamy, dopiszmy doświadczenie marketing, rok.
No i może jakiś, tak, no.
Rok, bo Kaśka coś mówiła, żeby z tamtego roku kumał.
Tak, wiesz co, i cały e-commerce.
E-commerce. Jak się pisze e-commerce?
E-commerce, myślnik, commerce. Żeby tu się orientował w tym wszystkim takim, wiesz, w tej sprzedaży takiej internetowej, tych analyticsach, wiesz, żeby tutaj to ogarnął, nie?
Dobra. Mhm. Tak, ale powiem ci, ważna rzecz i to mi ostatnio mówił kierownik z Małopolski, tam z działu, tam u nich przedstawiciele handlowi, bo tam jakoś tak jest, że w tej Małopolsce to tak dobrze się znają na tym RODO ponoć, nie?
Mhm.
Podobno tam, wiesz, wszyscy RODO mają, nie? No my też będziemy mieli, no, u nas też będzie RODO, no ale no jeszcze chwila.
No, też będziemy mieli, no.
No i mówił, że tam chłopaki jak jeżdżą po firmach, to co chwilę ich się o to RODO pytają i tak dalej. Może takiego, wiesz, co by też się znał na tych przepisach, takich kodeks cywilny, coś tego.
A po co mu to?
Wiesz co, no po co? Dopisać można, nie? Kodeks cywilny.
No, bo niech się zna, wiesz.
Ile? No jak po studiach, ale żeby coś miał tam z rok. Niedużo.
Tak.
Coś może mieć, nie mówiłem, nie będziemy płacić najniższej krajowej, coś tam dołożymy. Dobra, Piotr, co tam jeszcze?
No co tam jeszcze? No co, informatyk przede wszystkim, nie?
Mm.
No tam te rzeczy to mówię, te kopie zapasowe, no żeby robił.
Bo te kopie zapasowe, nie? Żeby robił. Mm.
Nie, no żartuję, nie będzie robił kopii.
Nie będzie, nie?
Co jeszcze musiałby inspektor wiedzieć?
Nie no, mamy, nie? Mamy fajny, fajny, fajny profil tego inspektora. Słuchaj, tylko ja jeszcze mam...
Wiesz co, ja bym tak jeszcze chciał, żeby jak on przyjdzie na spotkanie zarządu, wiesz, żebym teraz nie robił takiej zadymy, że teraz będzie, wiesz, jakieś tam RODO i tak dalej, nie? Żeby tak umiał trochę się wpasować, wiesz, w firmę i zrozumiał te nasze procesy biznesowe, nie?
Co sugerujesz?
No jakieś takie, wiesz, miał ze sobą zarządzanie może,
Zarządzanie, idealnie.
administrację, może ekonomię, wiesz, żeby nam to nie wysadził.
To chociaż podyplomówkę.
Tak, żeby nam to nie wysadził wszystkiego, wiesz, tam.
Czyli prawnik, ale z podyplomówką coś z ekonomii, zarządzania.
No, coś takiego, nie? Administracja może być tam, wiesz, bo to też.
Dobra. Mhm.
No i tak, wiesz co, no przydałoby się, żeby tam miał troszeczkę doświadczenia z bezpieczeństwa, nie? To nie wiem, czy.
To ISO nie starczy?
Nie, no ale wiesz, tutaj, wiesz, są kamery, są drzwi, wiesz, PPOŚ mamy cały.
Wiesz, to byłby dobry taki, co gdzieś w ochronie pracował kiedyś.
No, dokładnie, czyli takie
Doświadczeniem w ochronie mienia, osób i mienia, tak to się nazywa chyba.
Ochrona. No, tutaj systemy alarmowe, dokładnie, tak.
Tam Tadzia bym się spytał, on chyba tam jest ochrona osób i mienia, nie?
No, to wiesz, no to wiesz, jak pracował jako student w ochronie, stał gdzieś przy imprezach, na bramce, no.
Dobra. Na bramce, taki, o. Czyli żeby trochę był może, ale to można...
Tak, żeby, wiesz, bo to nie może być inspektor, że powiem inspektor przyjdzie taki, wiesz, chudziaszek, nie? No musi być taki, wiesz.
Tym bardziej, że my mamy te pakiety na siłownię, nie? To możemy go zachęcić.
No właśnie, ten program Multisport tam mu się spodoba.
O, napiszę multisport czy inne benefity, siłownia.
No tak,
Jemu to trzeba, nie, to trzeba konkretnie, siłownia.
to chodzi, żeby tego inspektora czymś przyciągnąć, nie?
Tak, siłownia. No tego weźmy. Dobra, to mamy. Dobra, czyli prawie jakby ten temat kwalifikacji mamy. Zaraz trzeba pogadać o kasie. Słuchaj, bo jeszcze tylko, jeżeli jestem w błędzie, to mnie wyprowadź, ale myślałem sobie, żeby był, no wiesz, jak jest no, dzisiaj z kasą, no musimy go powołać, no bo mamy tych 800 pracowników i przetwarzamy, jakby nie patrzeć, te dane medyczne.
Mhm.
To chyba dane wrażliwe się teraz mówi, no, ale jak się mówi, nieważne, on będzie wiedział, ale podobno musimy go mieć. No ale słuchaj, wiesz co, no bo tak myślę, rozmawiałem z prawnikiem,
Studium medyczne. Coś w tym temacie, no bo on nie będzie, on zobaczy zdjęcie rentgenowskie, nie będzie wiedział, co to jest, przecież to są dane czy zwykłe, no,
są takie, tak, są takie studium medyczne. Znaczy wiesz, żeby on odróżnił, czy to są dane wrażliwe, czy zwykłe, nie? Więc chociaż jakby tam, no wiesz, coś czerpnął z tego studium medyczne, to już dowolnie, to już nie będziemy go ograniczać, bo też bez przesady, nie?
medyczne,
No bo żeby, wiesz, no nie chodzi, żeby mieć panoramiksa tutaj.
nie?
No wiesz, no nie wymagajmy cudów, nie? No ile mu dołożymy? A to zaraz o tym pogadamy, nie?
Znaczy, wiesz co, ja nie wiem, bo właśnie, bo tutaj inspektor to jest poważna, wiesz, poważna fucha, nie?
Niby tak, tak mówię, ale słuchaj, wiesz co, jeszcze mam do ciebie jedną kwestię, bo chciałem z tobą pogadać, bo szczerze rozmawiamy.
A jest,
My obydwaj prowadzimy tą firmę, więc no to twój głos jest też ważny dla mnie. Słuchaj Piotr, bo tam mamy ubytki trochę w dziale księgowości, nie? Tam macierzyńskie, te opieki teraz. No niech się rodzą dzieci, no co zrobić? I słuchaj, jakby go tak wrzucić jeszcze na 1/4 etatu tam do VAT-u.
no, myślę, że spoko, ogarnie, wiesz, no, kumaty, no to.
Przecież ogarnie. No, tylko by, wiesz, no on się tam strzeli, z dziewczynami sobie poradzi w dziale, tylko by musiałby mieć jakieś tutaj doświadczenie.
Wiesz co, tylko fajnie, on musiałby, wiesz co, wiesz, jakie mieć doświadczenie audytora.
Kurs księgowego?
To musiał być taki audytor, wiesz, że on umie tak wejść do firmy i wiesz,
Doświadczenie. No tu jest wszystko, bo to już... Mhm.
zobaczyłby nam te księgi, wiesz, czy tam to dobrze prowadzimy, zobaczyłby RODO, no, kurwa.
Kurs VAT. Jeszcze, o, kurs VAT, to żeby miał. No wiesz, no dopłacimy mu za to, to nikt nie mówi, że będzie zarabiał najniższą krajową, nie?
No i jak już to, wiesz, no, bo wiesz, niech tam przyjrzy te dokumenty, tak samo BHP niech nam zobaczy, wiesz, bo mamy, no
BHP, no pewnie, przecież po co płacić temu, jak on ma?
nie wiem, tam Bolek czy tam.
Znowu przyniósł umowę kolejną, chce podwyżkę. Zobaczymy. BHP. No. Byśmy zaoszczędzili, nie?
Dobra, no tak, zrobi,
Ja i tak tam tego nie lubię. Wkurza mnie ciągle czerwone rzeczy w tej ocenie ryzyka, tam wpisuję jakieś...
nie, ciągle, no, ciągle zagrożenie jakieś wszędzie, nie?
No, ciągle.
Jakaś schiza, nie?
Niech patrzy na siebie, nie?
<laughs>
800 pracowników, tyle lat robimy i <laughs> Piotrek, nie?
No, nikomu ręki nie urwało, nie?
No, <laughs> dokładnie. No dobra, słuchaj.
Nie ma co przesadzać. Profil jest, nie?
No, a na pewno wszystko tam wymieniliśmy? Czekaj.
Tak, jest okej, nie? Słuchaj, ja ci powiem tak, musi tak.
No ja bym tam...
Musi posiadać te wszystkie kwalifikacje.
Dobrze, żeby komputer obsługiwał, wiesz? Żeby, znaczy nie, w sensie, żeby, wiesz, w Wordzie tam te wszystkie będzie musiał pisać, to wpisz takie tam Office'a, prezentacje, żeby umiał robić dobrze, ładne takie prezentacje.
Komputer. Office'a ogólnie, czy
W zasadzie to będzie taki, wiesz, jakiś tam kurs graficzny czy coś, żeby to wszystko, wiesz, no, taki, żeby trochę tej wiedzy graficznej, wiesz, żeby na stronkę coś umiał wstawić, żeby miał jakiś tam, wiesz,
jakiś basic kurs, ale żeby miał, nie? O, no bo jak te zgody czy coś, no przecież Kaśka nie będzie sama rzucała, żeby Brazylii.
no, pewnie wpisz tam HTML, JavaScript, PHP, MySQL, coś tam,
To myślę, że wiesz, jak trafimy na młodego jakiegoś, to oni dzisiaj to wiesz, oni się z tym urodzili.
no, to ogarnie.
To nie akurat wiesz, nie? Słuchaj, nie jest źle.
No.
Ja ci powiem tak, nie mamy nie wiadomo jakich wymagań od niego.
Nie, no to jest, wiesz, to są takie pewne podstawy, nie?
Ja bym proponował, żeby do działu HR z tym pójść i żeby po prostu po 30 osób umawiali tak na tydzień.
Na spotkania.
Myślę, że tak wiesz, zrobimy sobie, bo kompetencje, no umówmy się, że nie są, nie wymagamy, nie są wygórowane.
Jakieś wygórowane, no. A stanowisko, no, jest ważne, nie?
Ja myślę, dajmy sobie miesiąc czasu. Sprawdźmy takie 30 osób tygodniowo, 120 osób w miesiącu i no tylko kasa.
Mhm.
Trzeba by wpisać, wiesz co, uczciwie wpisać w ogłoszeniu, jakie pieniądze chcemy mu dać. Bo wiesz, słuchaj, ich jest mnóstwo z takimi kwalifikacjami ludzi.
No, dokładnie, no to jest...
Ja też chcę odsiać osoby, którym nie.
Tak, no dokładnie, nie będziemy rozmawiać z każdym, bo to szkoda czasu przecież.
Wiesz, jaka jest najniższa krajowa dzisiaj? Bo już nie wiem, czekaj.
Że najniższa krajowa, no nie wiem, no tam, ale wiesz, nie dawaj najniższej, daj trochę tam większą, żeby wiesz, jak dasz najniższą, to brutto.
2600 jest, 2600? Ja myślałem, wiesz co, 2800, nie? Bo źle brzmi. Nie no, brutto, brutto. Wszystkim mówimy, że brutto. 2800 brutto. Myślę, że na początek.
Tylko na etat, no a jak się rozkręci tam, wiesz, no te 3, 3,5, 3,5, no to tam,
Ale to po 2 latach, 3, to standardowo, nie?
no jak tam, wiesz, on musi tak czuć, że go tam, wiesz, progresujemy, żeby miał motywację.
Kupimy mu jakąś książkę, jak będzie chciał. No ale z takimi kwalifikacjami to wszystko będzie wiedział, nie?
Dokładnie, wpisz, żeby miał swój komputer, bo wiesz, nie będziemy tutaj, jakiś taki dobrze zabezpieczony komputer, żeby miał. No.
Mhm. Telefon?
Telefon musi mieć.
Też, bo u nas rozdaliśmy to ostatnio. Chyba na prezenty jeszcze poszedł do klientów jakieś tam kasę wisieliśmy, daliśmy telefony, bo nie mieliśmy już ten.
No, to telefon. Telefon, no i tam wiesz co, no i co tam?
Auto, bo będzie jeździł po oddziałach, nie?
No.
Możemy mu robić kilometrówkę, tylko dobrze, jakby miał to swoje auto.
Tak, no dokładnie. On tam będzie auto.
Zapłacimy kilometrów. On jeszcze sobie zarobi na tym.
Słuchaj, no, oni tacy sobie radzą. Taki to wiesz, tam pożyje, no, wiesz.
Piotr, czy ten profil inspektora ochrony danych puszczamy?
Puszczamy. No i myślę, że tutaj, tak jak powiedziałeś, wymagania nie są jakieś takie nie wiadomo jakie. Myślę, że tutaj dużo osób się na to rzuci.
Ta siłownia go zachęci, zobaczysz.
Dokładnie, z tą siłownią wpisz tam, powiększ boldem to, żeby to, wiesz.
Siłownia.
Fakt, że ona...
No.
Nie wiem, czy mi się tam nie zamykają, ale to się, jak coś, znajdziemy mu inną.
Wiesz co, albo w ogóle zrobimy taki numer, że będziemy go rekrutować bez klauzul informacyjnych. I jak nam zwróci uwagę, to jest...
To tego bierzemy do następnego etapu.
Tak, tak.
No bo tam ile? 4 etapy to na pewno.
Mhm, mhm.
No, pierwsza rozmowa, odsiew na klauzulach, druga z tobą, później ze mną na dwie pary oczu i czwarta zrobimy taki teścik.
Tak, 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 tak. No, albo już...
Tam będą same błędy i zobaczymy, ile ich wyłapie.
Dokładnie, no.
<laughs> Będzie tyle tych błędów, że wątpię, żeby którykolwiek wyłapał.
Tak, tak.
I wtedy będziemy mieli podstawę, żeby powiedzieć, słuchaj, damy ci 3,5, ale nie wyłapaj wszystkich błędów, na razie masz 2800.
Dokładnie, dokładnie.
Tak robimy ze wszystkimi, nie?
No i wiesz co, napisz, żeby od razu miał wszystkie te rzeczy, ten tam kwity miał na wszystko, wiesz co, te instrukcje wszystkie, nie?
I kwity na wszystko. Zaświadczenia.
Poza jak on będzie miał, co będziemy płacić, za to siedzi godzinami, nam to, wiesz, pisze, jak to można z internetu ściągnąć.
No tak, no know-how musi mieć swoje, nie? Nie, no swoje. Ma przyjść z plecakiem swojego know-how, całego po prostu, instrukcje, procedury, po prostu daję, ja podpisuję i robimy, bo nie ma się co ten...
Tak, tak, tak.
Robimy, no bo...
Słuchaj, nie będziemy się tu doktoryzować z RODO, nie?
Tak, dokładnie, słuchaj, nie takie rzeczy przechodziliśmy. Dobra, słuchaj, ja to wysyłam. Niech się rekrutują.
To jest.
Słuchajcie, czy jesteście w stanie powiedzieć, że taki inspektor ochrony danych znajdzie się w ogóle na tym świecie? Czy firma, rekrutując w ten sposób inspektora ochrony danych, skazuje się na sukces czy na porażkę? Czy jesteśmy w ogóle w stanie takiego inspektora gdzieś znaleźć? I czy w ogóle taki inspektor ochrony danych, czy jest to wszystko inspektorowi ochrony danych tak naprawdę potrzebne?
No ciekawe, nie? Czy
Piotr, no powiedz, zagraliśmy taką scenkę znów pół żartem, pół serio, a bardziej żartem niż serio, tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać wam, że kompetencje inspektora ochrony danych to nie są kompetencje Panoramixa. Inspektor ochrony danych oczywiście musi mieć odpowiedni przekrój
w zasadzie w tych obszarach, co wymieniliśmy, to ze wszystkich, no musi mieć tą wiedzę jednak.
wiedzy, obszarów, tak.
No.
Oprócz ochrony osób i mienia, tak? Ale słuchajcie, nie?
Czemu? Słuchaj, wiedzę, no myślę, że może mieć.
Okej, no dobra, no to też, nie?
Natomiast, no tak, z wszystkiego nie będzie miał wiedzy idealnie. To też jest ważne jakby od kontekstu, tak? Czyli z każdego obszaru w takim samym zakresie ta wiedza będzie musiała być poszerzona. Natomiast z jednej strony tak, no nie może być panoramiksem, a z drugiej strony to nie może być osoba, która tylko mówi, że zna RODO. Samo RODO to jest po prostu, może być, nie wiem, w tym przypadku tak powiedzmy teoria, tak? I w zasadzie znajomość RODO bez znajomości pozostałych przepisów i realiów w zasadzie do niczego się nie przydaje.
Nie ma idealnej recepty na to, jak znaleźć odpowiedniego inspektora ochrony danych osobowych.
No tak.
Na pewno w dużej mierze Decyduje o tym, w jakim my zakresie dane przetwarzamy i jakie dane przetwarzamy. Na pewno inspektor ochrony danych musi mieć odpowiednią wiedzę z różnych tematów, tak jak Piotrek powiedział, ale pamiętajcie, że inspektor ochrony danych musi też umieć pytać i szukać informacji, a niekoniecznie znać się na wszystkich przepisach.
Tak, dokładnie. Dokładnie. No, myślę, że to jest ważne, nie? Że generalnie to poszukiwanie właśnie, nie? Że inspektor ochrony danych musi być jednak osobą, która ma w sobie takiego bakcyla do tego, żeby szukać różnego rodzaju informacji, rozwiązań.
Ja myślę, że ta pensja, którą zaoferowaliśmy naszemu inspektorowi ochrony danych, to też jest trochę z przymrużeniem oka. Aczkolwiek być może ktoś takie pieniądze zarabia. Oczywiście nie negujemy takich rzeczy. Natomiast jeżeli rekrutujemy już na stanowisko inspektora, szukamy tego inspektora, to może niekoniecznie zadawajmy mu pytania, czy się zna jeszcze na księgowości i innych rzeczach, bo to pewnie taką osobę odstraszy, tak? Jeżeli chcemy inspektora, to chcemy inspektora na full.
Tak, znaczy no to jest jakby ważny kontekst, nie? Czym się zajmuje organizacja i faktycznie jak postawimy sobie zbyt wysokie wymagania, no to może być tak, że faktycznie nie znajdziemy takiej osoby. Każdy inspektor potrzebuje trochę czasu, żeby wgryźć się w temat po prostu tej firmy czy tej działalności, specyfiki podmiotu. Natomiast myślę, że też takie to czego dotknęliśmy, to takie nieporozumienie trochę na początku, gdzie mówimy, że no, informatyk czy prawnik, nie? I tutaj trochę nawiązanie do tych ogłoszeń o pracę, gdzie było potrzebujemy inspektora ochrony danych, najlepiej, żeby był to albo informatyk, albo prawnik, nie?
Tak.
To w ogóle bez znaczenia, tak? <laughs> Czy ma wiedzę, jakby tutaj pracodawca tak w zasadzie no mówi, dla mnie to wszystko jedno, nie? Czy to jest prawnik, czy informatyk. No w zasadzie no musi mieć wiedzę i z tego, i z tego i jeżeli jest na przykład to specyficzna branża, gdzie na przykład więcej jest potrzeba wiedzy prawniczej, no to wiadomo, że może to być prawnik i tak dalej i bardzo często tak jest.
Mhm.
No ale są też to informatycy. Natomiast czy to jest, czy takie zadanie pytania albo informatyk, albo prawnik, no to pokazuje po pierwsze, że nie rozumiemy w ogóle funkcji inspektora ochrony danych, a po drugie nie ma innych obszarów, takich jak rozmawialiśmy o marketingu, o rozumieniu procesów biznesowych, o organizacji pracy, umiejętności szkoleń, umiejętności audytowania. No o to w ogóle nie ma pytania w takiej ofercie.
Najlepszy informatyk nie będzie najlepszym inspektorem ochrony danych, najlepszy prawnik nie będzie najlepszym inspektorem ochrony danych, dlatego że oczywiście tę wiedzę z tych obszarów inspektor ochrony danych musi posiadać, ale nie popadajcie w taką pułapkę, że
Tak jednotorowo.
jednotorowo,
Jednotorowo. Wszystko zależy od kontekstu, od rodzaju firmy, organizacji i myślę, że tutaj jakby RODO jest na tyle elastyczne, że naprawdę trzeba podejść do tego z głową.
dokładnie. Zachęcamy do rozmów z przyszłymi inspektorami ochrony danych. Zapraszajcie na rozmowy, nie oceniajcie tylko po dokumentacji aplikacyjnej. Oczywiście każda firma ma swoją jakby swój kodeks rekrutacji i swoje zasady. Absolutnie nie chcemy tutaj wnikać w to i narzucać jakiekolwiek rozwiązania, ale czasem nie wszystko to, co jest w dokumentacji, aplikacyjnej jest odzwierciedleniem tego, co posiada inspektor ochrony danych tak naprawdę.
Tak, no tutaj powiem przykłady dwa takie, które gdzieś tam się spotkałem, gdzie na początku były te wszystkie szał na RODO i były szkolenia RODO i miałem tego typu telefony, że no chcielibyśmy te szkolenie, ale takie, żebyśmy, bo mieliśmy już jedno szkolenie, był taki pan, nam to tłumaczył, ale my nic z tego nie rozumiemy, tak? No więc to jest jakby pierwszy przykład. Drugi przykład, gdzie po prostu wchodzi się do firmy, gdzie niby coś było wdrażane, coś było robione, ale generalnie jakby ta osoba w ogóle nie zrozumiała ryzyk tej firmy, w ogóle zbanalizowała problemy prawne, właśnie jakby problematykę prawną danej firmy, tą złożoność prawną, która w danej branży była, po prostu dał standardowe jakieś wzory i ono w żaden sposób jakby nie zabezpieczało to administratora danych, po prostu to było zbytnio po łebkach. Po prostu zabrakło mu wiedzy specjalistycznej, też tu prawnej, w konkretnej branży.
Mi się na przykład podoba sytuacja, kiedy inspektor ochrony danych, nieważne czy to prowadzący własną działalność gospodarczą, obsługujący wiele podmiotów, czy będący na etacie gdzieś w jakiejś firmie, stawia na swój rozwój. I nie wiem, czy się, Piotr, ze mną zgodzisz, ale jest bardzo dużo szkoleń dla inspektorów ochrony danych. Są stowarzyszenia, które istnieją dla inspektorów ochrony danych i dzielą się swoją wiedzą, eksperci dzielą się swoją wiedzą, doświadczeniem. Jest dużo informacji w obiegu tak naprawdę, z których można skorzystać w obiegu publicznym, z których można skorzystać, będąc inspektorem ochrony danych. Więc jeżeli inspektor ochrony danych jest mocno zaangażowany w swoją pracę i chyba lubi to, bo tak mi się wydaje, że to stanowisko, <laughs> tą funkcję, tak, trzeba polubić po prostu.
Trzeba polubić.
Nie zrażać się jakimiś niepowodzeniami, nie zrażać się tym, że ktoś mówi RODO Frodo, tylko po prostu
No, bo tak jest na początku, jak wchodzimy z tematem RODO, tak, no to ludzie się pytali, co to RODO, rodzinne ogródki działkowe, tak, i generalnie był pewien opór i inspektor nieraz napotka, więc pewne umiejętności, to co mówiliśmy, takie też psychologiczne, tak jak interpersonalne, są szalenie po prostu ważne w tej pracy.
tak. Interpersonalne takie.
Osoba, która będzie introwertykiem, powiem tak, może przygotuje pewny materiał dobrze, ale no prawdopodobnie nie do końca będzie dobrze pełniła swoją funkcję, tak? Jak ktoś chce tylko tak skrycie sobie siedzieć przy biurku, to nie jest do końca rola.
To nie jest inspektor ochrony danych.
Taka osoba może pomagać inspektorowi, ale czy pełnić funkcję osoby, która jakby aktywnie uczestniczy we wszystkim, co robi firma i jakby monitoruje to, no to
Dokładnie. Ja myślę, że wyczerpaliśmy ten temat, Piotr, odnośnie inspektora ochrony danych.
tak, myślę, że tak. Na pewno jak przeglądacie różnego rodzaju materiały szkoleniowe, bo taka gwiazdka do tego, co powiedziałeś, że dużo rzeczy jest w internecie, pamiętajcie, że ważna rzecz chyba, że RODO jest dosyć elastyczne i my na przykład jak często coś mówimy, zawsze gdzieś tam zwracamy uwagę na to, że To wszystko zależy od kontekstu danej organizacji i że nic nie jest zawsze takie biało-czarne, że w ten sposób tak trzeba w danej organizacji postępować i tak dalej. A spotkacie się z wieloma szkoleniami, gdzie będą po prostu wykładali to w taki sposób, jakby to było wszystko, RODO musi, wszystko jest oczywiste, wszystko jest jasne, za każdym razem takie sytuacji, tu zawsze musi być zgoda i tak dalej.
RODO musi, RODO trzeba i tak dalej.
Albo już na przykład się rozmawia, jak zgoda ma wyglądać, a nie zadaje pytania, czy w ogóle ona jest potrzebna. Więc takich szkoleń, gdzie ktoś naprawdę jest taki zdecydowany i musi mu tak, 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 tak i tak, to ja zawsze mam taką gwiazdkę, bo RODO jednak jest takie, że nie zawsze, nie w każdej sytuacji, że jednak tutaj trzeba dużo takiego tak zwanej zasady zdroworozsądkowości.
Kiedyś się zastanawiałem, ile czego jest więcej, RODO absurdów spowodowanych tym, że po prostu brakiem wiedzy, czy RODO absurdów spowodowanych tym, że częściową wiedzą na zasadzie musisz, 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 nie?
Częściową wiedzą.
Czyli to, o czym gadaliśmy wcześniej.
Tak, tak.
Czyli po prostu, nie wiem, nagminnie podtykane klauzule informacyjne do podpisu, Bóg wie, gdzie one później lądują z tymi naszymi wzorami podpisów i tak dalej.
Bez namysłu.
Więc to już jest jakby inny temat, ale
Ale czasami jest tak, że nawet coś powiesz, nie? Na przykład tak jest, są takie różne fora internetowe, nie? Wypowiesz się i nagle się okazuje, że pod wpisem jest 10 wypowiedzi ludzi, co są święcie przekonani, że się myli, że na pewno jest taki, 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 tak. Mija pół roku, rok i nagle się okazuje, że jednak gdzieś tam racja była, dlatego mówię, no tutaj RODO uczy trochę pokory, nie? I osoba, która się tym zajmuje, musi mieć taki zmysł analityczny i na pewno to nie jest takie bardzo często zero-jedynkowe. I nawet jak coś już się wdroży, coś w pewien sposób działa, to trzeba to sprawdzać, czy to jest aktualne, czy wiedza na ten temat się nie zmieniła.
na pewno to, co przed kim możemy przestrzec, przed jakimi działaniami, zachowaniami, to na pewno takimi, gdzie ktoś traktuje RODO jako tam dodatek. Taki leciutki dodatek, czyli ogólnie działa w branży, załóżmy, nie wiem, IT, a wpadł na pomysł, że sobie zrobi jeszcze, będzie tak rodowcem w cudzysłowie i będzie się tak z doskoku zajmował. Tak się nie da. No niestety nie, to już lepiej mniej, źle to powiedziałem, ale może gorzej wykształcony inspektor ochrony danych, ale który ambitnie podchodzi do swojej edukacji, jest zaangażowany, niż ktoś, kto ma super wykształcenie, <laughs> ma tyle kierunków i fakultetów, o których my tutaj rozmawialiśmy, ten nasz portret inspektora, który tu stworzyliśmy, a jest w ogóle niezaangażowany, bo tak naprawdę 80% czasu poświęca na zupełnie inne rzeczy, a to RODO to tak, no jest z boku, bo tam coś tam zawsze wpada z tego.
Mhm. Mhm. Tak.
To nie będzie z takiego inspektora ochrony danych pożytku, dlatego że to, co powtarzam zawsze, Piotr zresztą się ze mną zgadza, RODO to jest takie pantarej, wszystko płynie, tak?
Tak, tak. No.
Ciągle płynąca rzeka, wszystko się zmienia i
Czyli są pewne zasady, tak, ale po prostu w większości też jest dużo takich sformułowań w RODO, gdzie no, zależy właśnie od oceny ryzyka, nie należy naruszać praw. To są sformułowania bardzo okrągłe, które trzeba przekuć na konkret w organizacji, a Myślę, że to jest też takie celowe po stronie ustawodawcy, że jest to bardzo uniwersalny dokument.
I dwie rzeczy jakby do was, inspektorów ochrony danych. Pamiętajcie, wysoko cencie swoją pracę. Każdy oczywiście ma inny pułap jakby wynagrodzeń, oczekiwań, natomiast pamiętajcie o tym, a organizacja ma różne ryzyka, natomiast pamiętajcie, że gdzieś trzeba znaleźć oczywiście złoty środek i spotkać się w połowie drogi z waszym zleceniodawcą, ale cencie swoją pracę, bo to praca niełatwa, wymagająca i czasu, i działań, i kosztów, bo literatura jest, ale nie jest tania.
A organizacja też ma różne ryzyka, bo to też... Dokładnie.
I to jakby też jest aspekt, który trzeba włączyć w naszą jakby tutaj pracę.
Mhm.
A do pracodawców, do zleceniodawców znowuż taka uwaga, że wy z kolei doceniacie pracę inspektora, bo zobaczcie, ile on musi wykonać pracy na rzecz tego, żeby w waszej firmie, w waszej organizacji system ochrony danych osobowych sprawnie działał, szczelnie i w odpowiedni sposób chronił prywatność osób.
Okej, myślę, że to tyle, że i tak było już dużo.
Dzięki.
Dzięki za wytrwałość.
Pozdrawiamy. Okay.